Woda zakażona. Odra.
A pokazują, że ty w Odrze się myjesz.
Co?
Że ty się myjesz w Odrze i dlatego tak.
Bardzo ładnie, dziękuję wam, kto ten film nagrał, że ja kąpię się w Odrze.
To to jest pomówienie, tak? Że ty tam się...
To jest pomówienie.
Nie kąpałeś się tam.
Ja w Odrze się nie myję. Nie pomywajcie mnie, bo już macie akcję, że ja coś takiego, ja tam robię, ja robię. Nie ma, a wam później wam zabawa to, no kogo to? Na Konona. A ty w Odrze się nie kąpiesz? Też się kąpiesz. Bo woda do płyna, pływa do domu po rurach. Malujmy majora na niebiesko-fioletowo, malujmy jego w lecie.